Ciepły próg w garażu. Ponad rok temu, gdy w garażu miałem jedynie gołą posadzkę, na styku bramy przykleiłem uszczelkę progową. Muszę przyznać, że nie sprawiło to rozwiązanie żadnych problemów, a uszczelka trzymała się bardzo solidnie, mimo iż nieraz przez nią przejeżdżał paleciak z ładunkiem niemal dwutonowym. Na posadzce położyłem gres, więc należało także dokonać finalnej modyfikacji ciepłego progu. Tutaj jest pokazany finalny efekt, a ja zaraz pokażę krok po kroku, jak to zrobić samodzielnie. Płytki zacząłem układać od domu w stronę garażu. Użyłem dość grubych 10 mm płytek gresowych 30x60. Przed ich ułożeniem podłoga została oczyszczona, zagruntowana i pokryta izolacją przeciwwilgociową. Na drugim, przedostatnim rzędzie płytek zacząłem nimi zjeżdżać w dół, zwiększając tym samym kąt, aby mieć jak najmniej kleju przy kontakcie z uszczelką progową. Widać, jak poziomica zaczyna się bujać, ale jest to działanie celowe, ponieważ ostatnim rzędem płytek mam zamiar zjechać niemal do zera z klejem, aby wysokość na samym styku z uszczelką była niemal identyczna z progiem. Zależy mi na tym, aby najwyższy punkt gumowego progu trafił w miejsce, gdzie uszczelka bramy będzie miała najwięcej miejsca. Wpadłem na pomysł, że odkleję uszczelkę progową i ją odwrócę, przecinając ją w wyznaczonym punkcie. Cięcie tej gumy nie należy do przyjemnych. Przeciąłem ją tarczą do stali. Na początku ciąłem ją tarczą diamentową, ale tylko paliła się tarcza. Uszczelkę ciąłem, gdy ta była jeszcze przyklejona, bo łatwiej było trzymać linię cięcia. Po finalnych pomiarach wydaje się, że wszystko powinno być w porządku. Po zdjęciu uszczelki należało usunąć zaschnięty klej i powypełniać drobne otwory pomiędzy płytą PIR. Do uszczelniania użyłem wodoodpornej pianki. Należy również oczyścić uszczelkę z pozostałości kleju.
Kolejny etap to zabezpieczenie progu izolacją przeciwwilgociową. Tym razem użyłem silnej izolacji dwuskładnikowej na bazie żywicy, tą samą, którą używałem do zabezpieczania fundamentu ogrodzenia frontowego. Ostatni rząd płytek położony. Jak widać, jest on położony jeszcze pod większym kątem. Teraz potrzebna nam będzie dodatkowa uszczelka krawędziowa, która występuje w różnych wysokościach. Ja wybrałem 10 mm, bo mam akurat takie płytki. Ta uszczelka ma dwa zadania. Po pierwsze, zabezpieczyć ranty płytek przed najazdem, powiedzmy, paleciaka. Po drugie, fajnie maskuje nieidealnie ucięte krawędzie płytek. Uszczelkę należy po prostu nasunąć na krawędź płytki, a następnie dobić, docisnąć płytkę do podłoża. W późniejszym etapie będę pod tę uszczelkę wciskał klej. Kto chce, może to sobie zrobić od razu. Z klejem czy bez, ta uszczelka i tak jest dociśnięta przez płytki, a użycie kleju ma jedynie doizolować połączenie. Na razie uszczelka progowa nie jest jeszcze przyklejona, ale ze względu na swoją dość sporą wagę, nawet nie przyklejona, leży idealnie.
Uszczelkę progową i także krawędziową kleiłem na czarny uszczelniacz. Uwaga, to strasznie brudzi, ale za to doskonale wiąże z podłożem. Na łączeniu uszczelki krawędziowej z podłożem dałem solidny pasek uszczelniacza, aby ewentualna woda nigdy nie dostała się pod płytki. Prezentuje się to wszystko, wydaje mi się, w miarę estetycznie. Jeśli ma ktoś jakieś pytania, uwagi, proszę śmiało pytać. Postaram się na wszystkie pytania odpowiedzieć. Na końcu materiału dałem jeszcze rysunek przekrojowy. Gdyby był ktoś zainteresowany, jak wygląda cała budowa tego ciepłego progu, to pod filmem wrzucę linki do poprzednich filmów. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.